Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w God of War. Chodźmy zatem.
Ulfrhlaut!
Pamiętasz, jak wrócić do czarnego tchnienia?
Pewnie. Musimy przejść przez most do wieży Vanaheimu. Wracamy do Czarnego Tchnienia, czy trochę pozwiedzamy? Twój wybór.
Myślę, że wrócimy.
Płynęliśmy koło tego posągu Tora, gdy opuściliśmy jaskinię Wiedźmy.
Jaki to kierunek?
Jest późny ranek, słońce jest tam, więc południe. Południowy zachód?
Dobrze.
Josta!
Dobra.
Jest szybki!
No jest. O ty skubany. Dobra. O, widzieliście to? Stwory wypadły, ale nagroda do nas wróciła, o dziwo.
Chyba zaczynam łapać.
Ciekawa kwestia.
Spójrz! Magia wiedźmy wciąż pokrywa plugawe pale. Zaoszczędzimy trochę czasu.
Akurat fajnie się składa. Dobra, idziemy do góry. Nie ma co, naprawdę mega spoko wyszło szybciutko.
Przygotuj się, chłopcze!
Uważaj!
Pięknie.
W gotowości!
No to co, lecimy kolejką.
Ojcze, może ja mógłbym ją teraz ponieść.
Nie.
Ale...
Mówię nie.
Dobrze.
Atreus cały czas próbuje. Jednak Kratos nieustępliwy. Pod wieloma względami oczywiście. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Z góry, jak te dymy tak
Jak myślisz, kto wyrzeźbił tę twarz?
Ty lepiej się znasz na tych rzeczach.
Dzięki.
wypływają z ust.
Patrz pod nogi. Chwila nieuwagi może nas opóźnić.
Wiem. To znowu czarne tchnienie. Co zrobimy?
Sprawdźmy, czy wiedźma miała rację.
To działa! Miała rację!
Chodź, czas to dokończyć.
Musimy patrzeć pod nogi, żeby nie spaść.
Droga przed nami. Nie przejdziemy.
Musimy się wspiąć.
Okej, czyli tutaj możemy się wspinać, ale widzę, że... A nie, patrzcie, nie ma tu przejścia. Tak jakby jest inne dojście. No to wychodzi.
Wiesz, mama mówiła, że giganci często odwiedzali góry Midgardu, zanim zniknęli.
Zniknęli?
Tak, pewnego dnia po prostu odeszli. Nikt nie wie czemu.
Może wrócili do domu.
Do Jotunheimu? Możliwe. Ciekawe, czy wyrzeźbiona twarz była hołdem dla jakiegoś ważnego giganta.
Ujście! Dotarliśmy!
Czarne tchnienie.
Zastanawiałam się, jak dojść tutaj do tej skrzyni, ale tutaj chyba jest zejście, ale nie mam możliwości, żeby tam przejść póki co. Powiem wam, że naprawdę ledwo cokolwiek widać.
Symbol był na wrotach do Jotunheimu, w świątyni Tyra. Giganci tu byli!
Ciekawe, czy teraz mogę zejść. Patrzcie, teraz mogę tu przejść i faktycznie tutaj mamy zejście. Zobaczmy.
Dokąd idziesz? Wyjście było tam.
Spieszysz się gdzieś?
Nie, ale ty zwykle tak. Ja tam lubię zwiedzać. Chcesz już stąd iść? Tak szybko?
Ej, gdzie jest ta skrzynia? Autentycznie, gdzieś widziałam skrzynię. A tu jest. Kurczę, no, ale nie mogę jej otworzyć jeszcze. No nie. Czyli będzie trzeba się tutaj kiedyś wrócić. O, a tutaj widzę jakaś drobnostka dla nas. Dobra, no to cóż, musimy iść dalej.
Czy to jest jeleń? Nie kojarzę żadnego giganta z głową jelenia. Ciekawe, kto to. Nie ma przejścia, ale widzę misę.
Co tam jest napisane?
Ni zwierz związany, ni więzień w pętach, ni drzewo w ziemi mnie nie pamięta.
Okej, czy ja to mogę pociągnąć do tyłu?
Nic.
Ale ewidentnie nic to nie robi. Dobra, tutaj nie mogę przejść.
Tu jest jakiś patrzcie, czekajcie. Tu będzie można dać ten klejnot. Tutaj jeden jest. Dobra, czyli tak, potrzebujemy klejnotu. Czyli musimy się rozejrzeć, żeby jakiś ewentualnie znaleźć.
Moment! Skąd się wziął tam na górze? To soki?
Dobra.
W jaskini? Dziwne.
Okej, rozejrzyjmy się zatem. Teraz na spokojnie, jak już nas tutaj póki co przynajmniej nikt nie atakuje.
Liosta! To nie tak.
No i co ja mogę z tym zrobić?
Liosta!
Pytanie za 100 punktów. Jakaś podpowiedź? Patrzcie, tu jest klejnot. O. Dobra, czyli ja chyba nie mogę jeszcze tego czegoś tam rozwalać.
To miejsce było ważne dla gigantów.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Poddają nas próbie. Dobrze, to ma sens.
Też tak myślę.
Nadal nic z tego. Liosta!
A jak ja bym to jakoś... Kurczę. Dobra, no.
Podłoga.
To nic nie znaczy. Czegoś brakuje.
W ten sposób, okej.
To rozwiązanie?
Wolność. Zgadza się.
I co teraz? Zobaczmy. Wdrap się na szczyt góry.
Śmiało.
Dobra. Frelsa.
Już myślałam, że coś się przywiesiło.
Co się dzieje? O, spodziewałem się mostu.
Kolejny sprawdzian gigantów.
Przejdź przez mroczne jaskinie. Jak się tam mogę dostać? To jest pytanie za 100 punktów.
W tym uchwycie jest kryształ. Zapalić go? Liosta!
Poproszę.
Lepiej, prawda?
Zdecydowanie. No to co, chyba muszę tu zeskoczyć.
Najpierw w dół, a potem w górę.
Dobra, co by nie było, jest mega ciemno. Tu raczej nie uda mi się przejść, więc chyba idziemy tędy.
Te przejścia są chyba za wąskie dla gigantów. Z czego się śmiejesz?
O, mówisz poważnie.
Zawsze mówię poważnie.
Zapomniałem. Mama mówiła, że nie przepadasz za historią. Giganci to rasa jak elfy czy huldry. Nie muszą być wielcy.
A wąż świata?
Dobra, wąż świata jest akurat całkiem spory, ale nikt poza nim. Liosta! To kolejny upiór! Sekunda! Ogień nad tobą! Za tobą! Liosta!
Dobra, dobijmy ją.
Jeszcze sekunda!
Liosta! Ojcze, uważaj!
Świetnie.
Spisałem się, nie?
Widzę postępy.
Mamy to. Dobra, teraz patrzcie, tu mamy kolejnego kruka. Teraz pytanie, bo patrzcie, tutaj widzę, że mamy znowu jakieś runy i pytanko, gdzie jest skrzynia? Tu mogę iść w lewo albo prosto.
Liosta!
Ożeż ty, kurczę.
Szybko, zanim się podniosą! Musisz mnie tego nauczyć! Nie! Gotowy! Liosta!
O, jeszcze tu jeden jest.
Pomóc ci? Trzymaj się!
Co jest? Kurczę, nawet nie zauważyłam, że mnie tutaj coś...
Mieli fart.
Ej, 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 ej! Co jest? What the
Ojcze! Ojcze!
Jak to się stało? Nawet tego nie, w ogóle nie zarejestrowałam tego. Jakie one były silne, kurde. Jak to się stało? Nie wierzę w to w ogóle. Jak tak można? Jesus. Dobra, całe ich szczęście, że odtąd, nie? Bo jakbym musiała się tutaj, kurczę, nie wiadomo ile wracać, to ja dziękuję za takie coś.
Liosta! Ranny wróg, ojcze! W gotowości! Wybacz, jeszcze chwila.
O, kolejny, dobra. To ten jest, kurde, taki silny.
Dobra. Nie mam pojęcia, jak on mnie kurde zabił, nie? Aż wstyd. Dobra, weźmy sobie to życie, bo teraz będę panikować, że będzie mi go brakowało. Co to za kryształki? Czyli co? Ja mogę iść albo tutaj, albo tutaj. Jak to się prezentuje? Gdzieś też jest... Tu jest jeszcze jakaś skrzynia, <laughs> ale nie mam pojęcia, jak tam doskoczyć. Raczej chyba mogłoby być ciężko. No to co, może od lewej zacznijmy. Może sobie rozświetlimy troszeczkę. Co nieco. A tu jeszcze mogę przejść. Dobra, to chodźmy może tędy. Patrzcie, tutaj mamy...
Skąd wiedziałeś, że tam jest?
No akurat było widać z daleka. Kurczę, i tu też jest przejście. Ulala. Sporo możliwości. Dobra, trzy pieczęcie, tylko jak je ustawić w takim razie? Dobra, tu coś mamy.
Josta! Wybacz, jeszcze chwila!
Dobra. Patrzcie, teraz tak, tu gdzieś mogę zjechać. Z tym, że co ciekawe, na tej skrzyni nic nie widzę, żeby tu były jakieś runy. Więc nawet nie wiem, co mam ustawić. Mega dziwne. Może nam się to w trakcie tutaj rozjaśni.
Kolejne draugry? Liosta!
Ła! Gdzie ty je masz?
Za tobą, ogień, uważaj!
Gotowy!
Dobra. Co, żeby to odczytać, muszę tu włożyć diamencik. Dobra, czaję. Gdzie jest diamencik? Tutaj nigdzie nie widzę. Też jest tu mega ciemno akurat. Mogę to sobie tutaj oświetlić? O, patrzcie. Ile tutaj łakoci. Jak gdzieś tam będziemy na dole, to od razu sobie to zbierzemy. Tam jest jakiś taki kamyczek zielony. Dobra, czyli jeżeli tutaj nie ma żadnego konkretnego przejścia, to chodźmy tym kolejnym. Sobie oświetlmy. Dobra, zobaczmy z tej strony. O, żeż kurde, odżyło. Okej. Tu jest jakieś przejście.
Trochę dużo tych ciał.
Nawet trochę bardzo.
Powiedz mi, co widzisz.
No, to chyba ludzie, a nie giganci.
Właśnie, łowcy skarbów. Widzisz pułapki?
Faktycznie, jak dobrze, że je uruchomili.
Ciesz się, że nie wstali z martwych.
Posąg! Dotarliśmy!
Możesz to odczytać?
Tak jest!
O, nice, faktycznie jesteśmy z drugiej strony.
O! To Durathror. Jeden z czterech jeleni na drzewie świata. Miał pilnować wejścia do Jotunheimu, gdy giganci śpią. Myślisz, że tam jest?
Nie wiem.
Weźmy sobie od razu tutaj skrzynię. O, a cóż to?
Chłopcze.
Widziałem już to pismo.
Dobra, może troszkę zróbmy jaśniej. Co by się było można rozejrzeć. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!